Alex wytworzył sobie swego rodzaju personę, która zapewnia mu skorupę, przez którą mają się nie przeciskać bodźce zewnętrzne mogące go zranić. W swojej głowie Aleksander jest człowiekiem wysokiej jakości, prawdziwym samcem Sigma. Schludnie ubrany, zadbany, uwielbia opowiadać o swoich planach inwestycyjnych, sportowych, a także romantycznych.
A gdzie jest The Lord?
W przyszłości chce prowadzić własną działalność gospodarczą, jest bezpośredni i otwarty na nowe znajomości.
To jest film o The Lordzie?
Jest też niestety człowiekiem samotnym, po przejściach, ale zachowującym nadzieję na lepsze jutro.
Dobra, to jednak nie on.
Ta końcówka czasem się trochę zmienia, zależnie od stanu emocjonalnego mentora, ale wyobraźcie sobie po prostu hybrydę Patricka Batemana, głównego bohatera Death Note, guru M L M oraz zwolennika Red Pillu z wykopu. To jest
Jak Demons trochę wygląda. <laughs>
mniej więcej Aleksander.
Problem jest z tym, że mi się udaje w jakichś totalnie gównianych rzeczach. Kwestia jest taka, że ja często osiągam jakieś takie małe sukcesy w jakichś gównianych rzeczach, a to, na czym najbardziej mi zależy, pierdolę po prostu.
Oho.
Nieważne jak się staram, jaką podejmę strategię, nie wychodzi mi.
Co?
I stąd jest, to jest jakby główny powód tej mojej depresji życiowej.
Sadek! Okej.
Depresji życiowej. Ale tak wiecie co, wy, mentor się wydaje być smutnym człowiekiem. Ja tak zauważyłem, że jak on na tym Amongusie z nami grał, on bardzo cichutki był, bardzo mało mówił. Moim zdaniem bił od niego brak pewności siebie. Wiadomo, no nowi ludzie, no środowisko, może bał się tej konfrontacji, ale nawet właśnie ten moment, w którym Bartek mu powiedział, ej, skąd wiedziałeś, że jestem inżynierem? On po prostu uciekł z Discorda. Tak nie robi kurwa Sigiemka, nie? To konfrontuje to raczej. Był w strachu, był w strachu.
Wróćmy sobie do Discorda. Na serwerze Alexa, alianci mentora, mamy pewną unikalną strukturę. Kiedy dołączamy na serwer, otrzymujemy rangę dla widzów, nie ma w tym nic specjalnego. Sytuacja zaczyna się robić ciekawa, kiedy jednak jesteśmy kobietą. Wtedy Aleksander zaoferuje nam możliwość zweryfikowania się.
Kobiety to ja wyróżniam wśród ogółu, specjalna rola, jak zaufają, aby się zweryfikować.
Weryfikacja w teorii nie jest obowiązkowa, ale jeśli
On jest chyba taki nakręcony te kobitki, że każdą okazję wykorzysta.
się na nią nie zdecydujemy, mentor będzie notorycznie molestował nas tym
Weź się zweryfikuj. Chcę, aby każda kobieta miała przygotowaną dla siebie rolę. Chcesz się zweryfikować i otrzymać rolę kobieta, aby się wyróżnić? Wyróżniać? Zobacz, jaki słodziutki. Jakie takie słodkie emotki daje, że taki niewinny, dobry mentorek. Zobaczcie, jak spróbujesz na priv, to jak najbardziej. Zweryfikuj się, kochana, bo chcecie wyróżnić na tle zwykłych widzów. No to są właśnie te sztuki manipulacji, tak? Czyli dajemy takie poczucie wyjątkowości, takie dobro, ciepełko, ale pod tym się kryje tak naprawdę chęć wykorzystania tej kobiety. Tutaj, panie, panie mentor, my te sztuczki znamy, no ale może trafisz na młodą, naiwną kobietę, na którą to zadziała. Także uważajcie na swoje córki, żeby mentora nie oglądały. Zresztą tam nie siedzi was dużo osób, ale no i nikt nie ma córki. Ale w przyszłości tego typu ludzie są niebezpieczni. To się nabiera coś takiego, wiesz, masz, nie wiem, tam piętnaście szesnaście lat, jesteś dziewczyną, wchodzisz trochę do neta w takie dziwne kręgi, no pewnie już masz jakiś, jakąś styczność z takimi ludźmi, ale no kurwa, jednak wiesz, odkrywasz to, wiesz, że są manipulacje, że ludzie są źli, no teoretycznie możesz to odkryć wcześniej, ale nadal może jakoś ten mentor zaczaruje. Zawsze sobie myślę o syn, ale jakby moim synem miał być mentor, to już chyba nie chcę mieć dzieci. Słuchajcie, bo to, to nie jest tak, że ludzie się rodzą źli, rodzą się mentorami. Ja też nie uważam, żeby to była wyłącznie jego wina, że on taki jest. Prawdopodobnie ba- dwie rzeczy mają tak naprawdę największy impact właśnie. Geny, geny i środowisko. A twoim głównym środowiskiem jest twój dom, twoja rodzina, rodzice. Więc jeżeli będziesz dobrym rodzicem, świadomym, to uważam, że taki szachowy mentor nie pojawi się w twoim domu. W sensie, że nie, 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 nie stworzysz takiego mentora. Po prostu to jest człowiek, który jest pogubiony, leczy kompleksy, stara się w tym życiu jakoś sobie to poukładać, no ale buduje to na kłamstwie i manipulacjach. Jest jak jest, no. Teraz każdy widzi, jaki los niestety go tu spotyka. No mówi, że ma depresję, nie może kobiety znaleźć, a ma tyle par na Tinderze. No ale to ja wątpię, żeby którakolwiek dziewczyna, jak go lepiej pozna, chciała z nim wchodzić w relację. Zwłaszcza jeżeli też powstają takie filmy o nim i się dowie, jakim jest człowiekiem tak naprawdę szachowy mentor. Bo może sprawiać nawet jakieś dobre pierwsze wrażenie. Jest taka opcja. Desperacja, desperacja, tak, to jest desperacja, zgadza się. Blisko szkoła, a w szkole patologia i cały wysiłek w pizdu. Może tak być, oczywiście. Jasne, że to ma ogromne też znaczenie szkoła. Szkoła, znajomi. Ale kurwa, kto miał jakąś normalną szkołę? Też uważam, że większość szkół nie jest jakoś turbopatologiczna, że nawet dobry chłopak z dobrego domu stanie się kompletnym patusem nie do zreformowania. Bo jako rodzic zawsze masz największy impact na dziecko. I Suchar temu zjebowi kupił kartę graficzną. No wiesz, no to pieniądze Suchara robi z nimi co chce. No czy, no nie wiem, może w zamian za to... A, ale w zamian za to chyba su- yy, szachowy mentor wystąpił na jego I R L. Ja uważam, że szachowy mentor jest niezłym polem do robienia kontentu. Właśnie wyciągnąć go na I R L, na jakieś takie kontakty damsko-męskie. Tutaj myślę, że zaserwowałby dobrą dawkę rozrywki. Może takie właśnie plany wobec niego ma też Suchar i buduje sobie tą relację z nim, dając mu kartę, a potem yy, weźmie go do I R L.
Nie wszystko mentorowi w Tinderze jednak odpowiada. Ekspert do spraw relacji damsko-męskich, który ma ponad osiemset par, chętnie wyśmiewa profile dziewczyn, które mu w jakiś sposób się nie podobają. Nie mówię oczywiście, że nie może mieć swojej opinii, ale jest różnica między posiadaniem jej, a upublicznieniem wizerunku i obśmiewaniem go na oczach kilkuset osób.
No ogólnie, wiecie czemu on to robi? Bo zobaczcie, jeżeli w internecie ciągle się z ciebie śmieją, tak samo się dzieje w ogóle w szkole, w życiu prywatnym, jeżeli ciągle się z ciebie śmieją, jest ciśnięta z ciebie beka, to chcesz to odreagować. Chcesz ty postawić się po tej drugiej stronie i śmiać się z innych. I właśnie on to robi, bo leczy te kompleksy, które ma już pewnie ze szkoły. E, tak teraz ze streama na Twitchu e, jest ciągle wyśmiewany, więc on chce sobie odreagować to i wyśmiewać innych, nie czuć się po tej gorszej stronie, chce też stanąć po tej, le- powiedzmy, lepszej stronie, śmiać się z innych. No to jest pole tak naprawdę do jakiejś pracy nad sobą, no nie wiem, czy mu się, może po tym filmie może sobie coś uświadomi, a może powie, że to jest hejterski film i nieprawda. Tam jestem ciekaw. My to wiemy. Wiecie to, wiecie to. Trzeci ban. Uuu. On powie, że to jest nie jego wina i że ta platforma jest zła. Ale dobra, ciekawe za co. Zabrakło <laughs> osób do zbanowania, zbanował sam siebie.
To śmieszne. Brus stracił współpracę
No zabrali mi współpracę y, z Enebą.
z Enebą.
A zależało mi na tej współpracy. No nie wiem. Tak jakby, no, od tej afery świńskiej dużo się pozmieniało. Nie, nie odwalam nic na streamach. Fajne akcje robię, nawet wpłaciłem ostatnio
Ej, naprawdę jego widzowie dalej piszą do, do firm, że miał aferę świńską i żeby mu zabrali współpracę, to się naprawdę dalej dzieje.
na jakiś cel charytatywny, ale no najwidoczniej Eneba nie chce takich twórców wspierać.
I to jeszcze skutki jakieś przynosi.
Dostaną po prostu klipa sprzed dwóch lat, no i chuj no. Eee, no tak, po prostu zerwali w trakcie umowy, no. No ja pogadam dzisiaj z moją menadżerką i może jakoś uda się to załatwić.
pięćdziesiąt maili do Eneby, a skąd takie info, że tyle? Brałeś w tym udział.
Może rzeczywiście będę brał siano z góry albo no nie wiem, co coś zobaczę. Wskazali ci punktu,
A jednocześnie chcecie, żeby wam Brusik dawał rozrywkę i uśmiech na twarzy, ale z drugiej strony są też ludzie, co podcinają skrzydła Aleksowi. Moim zdaniem Alex nie jest ogólnie złą osobą. Na przykład totalnie bym nie powiedział, że to jest postać bliska szachowemu mentorowi, który manipuluje i próbuje cię wykorzystać.
który złamałeś, nie dopełniłeś? Mm, nie. Dostali masowe maile i stwierdzili, że to nie jest target, w który chcą iść.
Szkoda mi go trochę, bo wiem, że on tak trochę walczy o to bycie, nie bycie na, na Twitchu, o ten byt właściwie, no. No i taka współpraca z Enebą to pewnie jest tak zwany ongoing, czyli co miesiąc miał jakąś dodatkową wypłatę z tego, tak jak ja mam G dwa A od wielu lat, taką miał taką Enebę, ale no, no, no słabo, że w ogóle te firmy nie researchują, kim jest Brus, zgodzą się, a później mówią, nie, no jednak nie. No mam nadzieję, że chociażby wypłacili za to, co zrobił, ile, ile świadczeń wykonał. Jestem w szpitalu z Marcinem, będę informował na bieżąco. O kurde. Marcin od wyjścia z aresztu strasznie kaszlał, ale dzisiaj wszystko okropnie się nasiliło, mimo ogromnej ilości leków, które przyjął. Ogólnie podjęliśmy decyzję, że musimy zawiesić go jak najsz... zawieźć go na jak najszybciej do szpitala, bo chwilami brzmiał nawet, jakby się dusił. Dostaliśmy informację od przemiłego personelu, który tu pracuje, że niestety Korea aktualnie zmaga się z ogromnym kryzysem wśród lekarzy i nie są w stanie powiedzieć, kiedy będą mieli dla niego miejsce. Niebezpiecznie się tu robi. Udało się przekonać lekko zniechęconego Marcina do tego, żeby poczekać chociaż godzinę na jakąkolwiek zmianę i dosłownie przed chwilą pani pielęgniarka wzięła go ze sobą, jednak nie jest mu w stanie jakkolwiek pomóc. Wygląda naprawdę kiepsko, robimy co w naszej mocy. Ej, kurwa, robi się niebezpiecznie. Ale to coś z, z kaszleniem miał, coś z, z oddechem. Słuchajcie widzowie, możecie go lubić, możecie go nie lubić, no ale już kurwa, na pewno nie jest to pole do żartów i, i, i jakiegoś cieszenia się, że komuś się dzieje coś takiego. Takie tam na początku komentarze widziałem. Ta kurwa życzyła śmierci Xenowi. Ja nie powiem, Marcin nie, nie jest y, świętym, nie jest aniołkiem, ale to, że ktoś się zachowuje chujowo wobec nas, nie znaczy, że ty możesz się zachowywać chujowo wobec niego. Bo tak naprawdę sprowadzasz się do tego samego poziomu. Tego samego. Skoro gardzimy taką postawą, to jej nie powielajmy.
Chcę wiedzieć dlaczego, żeby poprawić to i żebyś nie czuł się nieszanowany.
No to się szybciej ruszaj.
Ale ja jestem kurwa gotowa, Robert.
A jak masz okres, to cię odwiozę na pociąg.
Może powiedzieć odwiozę na pociąg.
Ale kurwa T L K. Zapomnij o jakimś kurwa Intercity.
Wiesz, że T L K i I C to jest to samo, nie? W sensie jakby I C po prostu to jest... To jest jakby ten tani pociąg, tylko jest lepszy.
No, zobaczymy, czy będzie to same, będziesz osiem godzin siedzieć w zimnym przedziale, kurwa.
Pięć.
No, właśnie osiem.
No i tak się dają traktować. A to jest właśnie to, to jest taka siła trochę autorytetu. No pa Pasu też jest moim zdaniem psychopata trochę.
A następnym razem zastanowię się, czy warto kurwa przyjeżdżać z okresem na taki wyjazd.
Z okresem.
Tak, bo ja jestem w stanie przewidzieć, kurwa. Trudno, że mój e, kalendarz okresowy myślał, że będę miała okres za dwa tygodnie i że usiadłam sobie zrobić siusiu i po prostu patrzę, oj, chyba kurwa dostałam okres dwa tygodnie wcześniej, bo ktoś cały czas drze na nas mordę. Jestem taka zestresowana. <laughs> No.
Aha, czyli przeze mnie dostałaś okres.
Tak!
A on ma tak wyjebane w nie, ma tak zero szacunku do tych dziewczyn, które do niego przyjeżdżają. To jest dla mnie niesamowite, że one tam dalej siedzą. No ale znowu, nie chcę tutaj się bawić psychologa, ale wydaje mi się, że to też nie są kobiety, dziewczyny z dobrych, kochających domów, z, wiecie, z fajnym życiem, tylko prawdopodobnie właśnie z jakichś kurwa domów z problemami. Szukają może właśnie jakiejś atencji, jakiegoś szacunku, z siebie warci. On ma do nich tyle szacunku, ile mają same do siebie. No wiesz, spoko, spoko, wiesz, to jest jego sprawa, ale no nie jest to dobry przykład traktowania, wiesz, ludzi. Ja rozumiem, że on ma wyjebane w nie, no ale to nie jest jakaś postawa godna poszanowania ze strony Pasuta. Ktoś powie tak, a to szony wyjebane. To są też młode dziewczyny pewnie z, właśnie z, kurwa, z nie najlepszych domów, które są trochę pogubione, a on to wykorzystuje, no i teoretycznie nie łamie prawa, no ale powiedzmy sobie, że zachowanie jest słabe.
No, żeby ten, no żeby coś było, nie? Jakieś bitewki, coś, coś się działo.
Giorgio, powiem ci, że kurde tutaj jakieś takie dziwne akcje.
No bo to widzisz, no to tak jest.
Trochę taka lewizna bije od ciebie teraz.
Lewizna.
O. No źle, źle wypadłem, źle wypadłem.
W oczy, w oczy, w oczy kolega, a za plecami kurde jesz, to tak nieładnie.
Mm. Dobra, topujemy, topujemy.
Dobra, ta, chuj ty, meduza. Tapujemy, kurwa, różyczki, różyczki. Nie, no śmieszne.
Nie wiem, co o tym myśleć teraz, powiem ci, Giorgio. Bo ja cię lu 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 lubię cię, no. Ja cię polubiłem, szczerze powiem. A teraz się zawiodłem na tobie.
Tapuj, nie pierdol.
Wiesz?
Yy, no słyszę, słyszę, no.
No ja na przykład jak ktoś mnie o ciebie pyta i to takie osoby, kurde, dosyć znaczące, to ja mówię, że Giorgio spoko ziomal jest, kurde, z tego co poznałem.
No mi na razie się tak się za bardzo nie pytali, tylko te komentarze stale, nie, tam.
Powiem ci, Giorgio, że słabe zagranie, no. Szczerze powiem, bo jak ktoś jest dla mnie dobry, to ja kurwa serce oddaję na tacy, nie?
A co to? Czy, aha.
Pytanie teraz, czy Giorgio nie jest hazardzistą, alkoholikiem, mieszka z matką, a to żadna ujma mieszkać z matką, no dobra, można mieszkać z matką. Ale też widziałem jakieś szoty, w których on mówił chyba kurwo do swojej matki. Coś takiego było, zero szacunku do niej miał. Ja nie wiem, czy u takich ludzi powinno się szukać znajomych. Przejęzyczył się, no zdarza się, wiadomo, przejęzyczenie. I ja nie, no nie wiem, czy Meduza, o wow, fajny jesteś Giorgio, lubię cię, ale czemu o mnie źle powiedziałeś? Chuj z tą matką, że ją napie-, że ją wyzywa. Chuj to, to jest alkoholikiem i co? Nie, to w ogóle mi nie przeszkadza. Ale jak mogłeś o mnie źle powiedzieć? Tapujemy, tapujemy. <laughs> Nie wiem, tylko to jest dla mnie niesamowite. Szuka sobie takiego kolegi. No, w sensie, to nie jest jakby każdy sobie wybiera własne grono znajomych. Spoko, nie? Ale to warto by się nad tym zastanowić, czy to jest dobry wybór. Skolim.
Kto najlepszy w Polsce jest? Tylko Skolim dziewięć sześć.
Dla mnie jest naprawdę niesamowity przykład Skolima. Nie można mu odmówić, że jest tytanem pracy, ale ja po prostu nie rozumiem jego fenomenu. To to? No, Skolim czasem teraz nie jest najpopularniejszą postacią disco polo w Polsce? Mi się wydaje, że on chyba jest teraz top jeden z, tej, z disco polo. Latino. La, Latino to jest takie... To jest właśnie, tak jak mówiłem zawsze, połączenie dwóch najbardziej nielubianych przeze mnie gatunków muzycznych. Są jeszcze jakieś tam death metal, jakieś inne takie skrajne, ale tych popularnych. Nie mówię, że tam nie są popularne, może też są, ale w Polsce. Latino i disco polo. No po prostu, to, to nie, ja nie jestem odbiorcą tej muzyki, no. Nie jestem. Ile ma viewsów, ale, ale wiem, że to jest dwieście dwadzieścia jeden milionów. Wciąż za mało na taki banger. No ludzie tego zapętlone słuchają. Zapętlone. Przez parę miesięcy leci non stop. To wielki dzień. Właśnie zdjęli mi konto e, z konta Shadowbana, a po chwili się dowiedziałem, że patusy dzięki mojej pracy tracą współpracę. Dobry wieczór, Polsko. Uwaga, kolejna trzynastolatka upiła, upita na streamie. Streamer Ajamega pod podszyciem pod inną osobę zaprosił do siebie dwie dziewczyny. Jedna koniec przyznała, że ma trzynaście lat i nie chciała być na streamie. Czekajcie, skąd on kurwa bierze trzynastoletnie dziewczyny? Jak to działa? No raczej nie z Tindera. Tindera? No nie, no raczej. Naprawdę są trzynastoletnie dziewczyny na Tinderze? No nie wierzę w to. Nie, po prostu zastanawia, gdzie się, gdzie się po prostu wyławia, znaczy <laughs> nie dlatego, że ja chcę to zrobić, a dlatego, że mnie, zaczynam się zastanawiać, w jakich miejscach oni znajdują po prostu te dziewczyny. Gdzie, skąd to się, skąd one się biorą w ogóle? Wiadomo, że tak, są jakieś takie, wiadomo, można iść na plac zabaw dla piaskownicy, no ale dobra, no to wydaje mi się nie jest to miejsce, z którego Ajamega wyławia dumny z pomówienia. A dobrze, no dobrze, no dobrze, no jest to jakiś... Dla mnie, znaczy te Hellcase, akurat te wszystkie skrzynki to one mają tak wyjebane w P R, że to jest znaczy tak trochę dziwne, że, że się wycofały, ale z drugiej strony dobrze. Dziewczyny lat trzynaście nie siedzą na placu zabaw. Nie siedzą już. Sprawdzałeś, nie było ich tam.
Jest na czacie jakaś laseczka, która e, chce zajebać cyberka na I G, jednostronnego, bo bym sobie tylko konia zwalił. Tu portali nie ma, a te, te w galerii mi się już znudziły, także jakby jakaś laseczka na I G chciała mi wysłać, nawet za blika może być, a jestem jak studnia bez dna, nie, nie zdradzam swojego źródła, także jak potrzebujesz dwie stówki, a chcesz na przykład usiąść na ogórka do kamery,
Nie wiem, co o tym myśleć, naprawdę. Z jednej strony mnie to śmieszy, ale z drugiej strony wiem, że będą jakieś osoby, które to zrobią.
To napisz do mnie na I G, ale mówię serio.
No właśnie, ja się właśnie tak, tak się boję, że ty właśnie mówisz serio, nie
Mówię serio.
Nie jest cappuccino ani nic
żartuję.
Nie żartuję kam.
takiego. Normalna, normalna kurwa relacja. Obie strony korzystają. Eee, nie daj sobie wmówić, kurwa, że jest w tym coś złego.
<laughs> Nie daj sobie mówić, że tym coś złego. No i zobacz, jednocześnie pamiętacie, widzowie, jak napierdalał na OnlyFans, jak napierdalał na tą taką, taką polską gwiazdę porno, wielki mądry wywód dał, panczował ją i widzowie mówią, tak Marcin, dobrze mówisz, a jednocześnie robi coś takiego, ale gdyby tutaj padły takie zarzuty, że, że właśnie to jest hipokryzja, no to Marcin, pyk, karta, ironia i mówi, hehe mordo, dałeś się zbejtować, to był żart. Ale czy to był żart? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nawet Rybson mówi, że on też myśli, że to może nie jest żart. I wydaje mi się, że to nie jest żart. Dużo dziewczyn mogło, pewnie więcej chłopów, ale nadal jakieś dziewczyny mogły się na to skusić, na takie dwie stówki szybkie. Ale co w tym złego, co powiedział? Czyli mówisz, że jak miałbyś córeczkę, która siada na ogórka za dwie stówki dla jakiegoś chłopa z internetu, to byś powiedział, że nie ma w tym nic złego, córeczko, zrób to, siadaj na ogóra. To nie chodzi o trzynastoletnie. Nie, nie, ja w ogóle nie sugeruję, że to byłyby małoletnie dziewczyny. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o samo prostytuowanie się przez internet. Bo jeżeli Marcin wychodzi przed publikę i mówi, słuchajcie, prostytuowanie się w internecie jest złe, lepiej iść na, e, do burdelu, mieć prawdziwy seks i hejtuje ten internetowy, a sam wychodzi z taką propozycją, że dwie stówki rzuca i że to nie są żarty, no to jest to hipokryzja. Nieraz już była taka hipokryzja z jego strony, tak? Ale no moim zdaniem, ja już wam, to już jest kurwa przesada. Ty też odkryłeś dopiero, że Xayoo gada, co mu aktualnie pasuje. Ja tego nie odkryłem, ale chcę wam zobrazować trochę. Bo jednak Marcin dla wielu z was jest jakimś autorytetem, wzorem. No ale właśnie, czy za tym sukcesem też czasem się nie kryje trochę taki właśnie człowiek, bym powiedział, no nie do końca fair dla ludzi. Czy on myśli tylko o sobie czasem, w wielu przypadkach i swoim interesie. Legendarny żart Majora o okuliście.
<laughs> Powiem, powiem kawał. Major źle widzi. Idzie do okulisty, puka do okienka, do drzwi. Proszę, o proszę, Wojciechu, siadać. Co, a co się stało? Ja trzymam się, mówię, stało się, na jedno oko nie widzę.
To otwórz drugie oko. <laughs> To całkiem nie widzę. I po prostu, no tak wyszło, jak wyszło.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Mnie to śmieszy, że go to śmieszy w sumie.
Byłem, chciałem powiedzieć jeden właśnie taki kanał.
Kawał.
Kawał. Nie, proszę nie przerywać mi. I przychodzi właśnie y, Indianin do wodza i mówi Indianin: dlaczego my mamy takie brzydkie y, po prostu y, i imiona i nazwiska?
Imiona.
A w, wódz y, mówi, to jak? Żółta strzała? To złe jest imię, na, nazwisko? Mówi, nie. A następny mówi, że dlaczego
Pędzący bizon.
pędzący bizon?
To brzydkie.
To brzydkie?
Nie.
Mówię, nie, wodzu.
Przepiękne.
A Indianin mówi do wodza. Wódz odpowiada.
Dlaczego?
Dlaczego?
Ktoś mu w ogóle szepcze, ma mówić.
Dlaczego zawracasz mi głowę?
A, przepraszam, y, dlaczego właśnie mi zawracasz głowę, Indianie?
Psi członku.
<laughs> Dlaczego mnie zawracasz, psi członku?
Głowę.
Głowy, głowy.
To jest piękne, to jest właśnie piękno tego kontentu.